Energia żeńska, energia męska, czyli feminine, masculine energy, czyli w medycynie chińskiej, a w filozofii chińskiej nazywana yin and yang. Yin żeńska, yang męska. Jest też w Indiach nazywana bardzo często Shiva, Shakti. Shiva męska, Shakti żeńska. I od razu chcę zaznaczyć, bo wiele osób po prostu myli to, że to jest przypisane do płci. No, jak żeńska energia to musi być kobieta, męska, męska energia musi mieć mężczyzna. Nie, my te energie, to jest po prostu dualizm, to jest, zostało tak nazwane, więc jeśli Wam przeszkadza na przykład nazywanie to żeńskiej i męskiej, możecie sobie nazywać Yinyang, bo chyba jest tak najłatwiej. Są jeszcze inne nazwy. E, ogólnie my w tym dzisiejszym świecie, my w świecie współczesnym, w świecie współczesnym, w ogóle w tym świecie my żyjemy po prostu na um, dualizmie, nasz po prostu umysł tak, tak funkcjonuje. I e, chciałam powiedzieć, że po prostu my tę energię mamy w sobie. Czyli każdy z nas ma i jedną, i drugą energię. Ktoś może mieć więcej jednej, ktoś drugi może mieć więcej drugiej, e, ktoś może mieć porówno i to jest niezależne od płci, e, z czym i z kim i jak się identyfikujemy. E, te energie są w nas i o co zawsze chodzi, tak jak zawsze na przykład ajurweda mówi, ale nie tylko ajurweda. O co chodzi? Chodzi o balans i równowagę. Czyli my dążymy zawsze do tego ideału, czyli balansu. Czyli jeśli jest balans, jest równowaga, jest równowaga tych dwóch energii, my, e, my jesteśmy zdrowi, my się czujemy dobrze i też e, my w środku e, wszystko, że tak powiem, czujemy się dobrze, czyli my czujemy się spełnieni, czujemy się, e, jeśli czujemy się dobrze, jest wszystko dobrze w środku, to też wszystko na zewnątrz dla nas dzieje się dobrze. E, no i co? W dzisiejszych czasach to chyba nie jest żadna e, nowość i zaskoczenie i króluje energia e, męska, jest promowana, jest promowana od wieków już. Więc e, czym jest energia męska, czyli energia yang? To jest podbój, to jest e, że tak, risk taking, czyli wzięcie ryzyka, e, energia, e, logika, analityczne myślenie, e, takie czasami przejście po trupach, dojście do celu i, i tak dalej, i tak dalej. I e, no jak się popatrzymy po prostu na ten świat, jak jest zbudowany, no to na przykład, no tak, no popatrzmy się na historię, e, podboje jednych ludów, drugich, później krajów i tak dalej, prześciganie się, właśnie ta competition, nie? Czyli współzawodnictwo też jest bardzo, bardzo takie przesycone energią właśnie męską, no i w tym momencie To jest promowane. No i kto tu cierpi na tym, że świat jest po prostu tak przesycony tą, tą jedną energią? To nie jest dobre, gdy te dwie energie po prostu jedna króluje. Czyli jak jest za dużo na przykład męskiej, to nie jest dobre, jak nie jest za dużo żeńskiej, to też nie jest dobre. Czy to dla świata, czy to dla ludzi, ogólnie dla, dla wszystkich stworzeń i naszych, naszego świata, wszechświata. Gdy jedna po prostu dominuje, no to ta druga cierpi, przez to my cierpimy. Jak? Czyli musimy pamiętać o tej energii żeńskiej w sobie, tym pierwiastku żeńskim, czyli energii yin. Ona jest taką energią odbudowującą, budującą, odpowiedzialną za naszą odporność, odpowiedzialną za to, że za miłość, za zrozumienie, za, za właśnie tak powiem, compassion, nie? Czyli za zrozumienie, że my rozumiemy, podchodzimy do takiego bardziej e, intuicyjnie. E, Ona się opiekuje naszym zdrowiem, czyli nasze zdrowie, czyli że jest budujące, czy na przykład budujące nasze komórki, e, a nie wypalające nasze komórki, prawda? To tak jak na przykład można porównać, jak jest kobieta w ciąży, to te wszystkie hormony płciowe właśnie są porównywane właśnie do energii yin, czyli tej energii żeńskiej, budującej, bo my budujemy i to, i to mówię i o i hormonach płciowych i kobiety, i u mężczyzny. Bardzo często. No to też zależy, której i jak. W każdym bądź razie, a jeśli możemy porównać na przykład u kobiety, jeśli idziemy o, o hormonach, no na przykład hormony, hormon stresowy, to jest na przykład kortyzol, to już jest, wchodzi w kategorię bardziej energii, przesyconej energii, energią męską, czyli bardziej właśnie tą spalającą energią, prawda? Która też jest dobra w danych sytuacjach w naszym życiu. W jednym, w jednej danej sytuacji w życiu bardziej potrzebujemy energii męskiej, czasami potrzebujemy energii żeńskiej. Tak naprawdę, jeśli mówię w ogóle o hormonach, to już jest w ogóle i energia, to jest w ogóle dłuższy temat i bardzo głęboki, bo tak naprawdę one mają dwie energie w sobie, układ nasz hormonalny, no ale możemy po prostu tak ogólnie stwierdzić, który, który na przykład właśnie te hormony płciowe są bardziej takie yin, a, a hormony na przykład stresowe układu nerwowego jest bardziej, ten stresowy jest bardziej w stronę energii męskiej. I co chciałam tylko powiedzieć, że żeby z tego nie wyszło taki duży, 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 duże pogadanie, że my tych energii mamy dwa. Niech nikt nam nie powie, że bo ja wiem, ja rozumiem, że teraz jest po prostu Nagradzane właśnie bycie przez ten świat męski, bycie nagradzane jest właśnie też podążanie tą energią męską. Ale pamiętajcie, że jeśli my się wejdziemy w ten kręg energii męskiej i my sobie jeszcze jej dokopiemy bardzo dużo i nie zadbamy o tą drugą energię, my z czasem możemy się wypalać. I kto się wypali, kto się wypali wcześniej, kto się wypali później, każdy różnie zareaguje, ponieważ jesteśmy różnymi ludźmi i mamy różny, różny rozkład dosz. W każdym razie, jeśli nie zadbamy o tą um, energię żeńską, każdy z nas, my możemy po prostu mieć taki zjazd w dół bardziej. Na przykład układ hormonalny właśnie nie będzie działał tak, jak byśmy chcieli. Życie może też nam się nie poukładać tak, jakbyśmy chcieli. Um, jeszcze też chciałam nadmienić, że energia żeńska to nie znaczy, że to tylko, tylko my siedzimy spokojnie i jesteśmy, e, tylko pracujemy nad budowaniem i tak dalej. To też energia żeńska to też jest e, wojowniczość, tylko jest wojowniczość w innym sensie niż, niż właśnie w tej energii męskiej, gdzie jest raczej bardziej podbój. E, tutaj e, w energii żeńskiej można to bardziej nazwać, że to jest, e, tak, to jest waleczność, ale, ale z takim zrozumieniem i na przykład y, obroną e, prawdy, justice, czyli tego, co sprawiedliwe, e, i na przykład obroną tych, których, e, którzy na przykład otrzymują tu niesprawiedliwość, czy tych słabszych. To jest właśnie ta energia żeńska. Więc my w danym etapie życia codziennie możemy potrzebować, rano będziesz potrzebować bardziej pierwiastka męskiego, może po południu bardziej pierwiastka żeńskiego. Co chciałam przekazać, że potrzebujemy obydwu, więc nie dajmy sobie wmówić na przykład przez um, wszelobecny świat, że na przykład jedna energia jest lepsza, a druga jest na przykład gorsza. Yy, albo że któraś jest, albo że one są nierówne, one są równe, yy, żebyśmy się dobrze czuli, żebyśmy dobrze funkcjonowali, żeby dobrze ten świat funkcjonował, potrzebujemy ich obydwu. One się po prostu też tak jak gdyby trzymają, um, trzymają w ryzach, można tak powiedzieć, że jedna drugą uh, matrzy się, jak są zbalansowane, że ej, yy, za dużo jest tej, to ja cię będę kontrolować, żeby ciebie nie było za dużo. I tak druga, no żeby tej drugiej nie było za długo, to ja też będę cię tutaj e, trzymać i stopować, żeby był po prostu ten balans. Balans jest ciężki, balans jest trudny. Tak jak powiedziałam, świat zewnętrzny, świat w ogóle współczesny nam nie pomaga w tym, e, w utrzymaniu tego balansu, ale Jak ja zawsze powtarzam, świadomość to jest taki pierwszy krok. Jesteśmy świadomi tego, to zaczynamy być bardziej świadomi, czyli to jest taka już podstawa i baza i możemy być bardziej świadomi jakichś rzeczy, na przykład, które nam się przytrafiają, bo możemy po prostu dojść do, do przyczyny, dlaczego może coś się dzieje u nas, tak a nie inaczej, albo coś ogólnie się dzieje, nawet niekoniecznie u nas. Więc co chciałam powiedzieć, to dbajmy o swoją też energię żeńską. Dbajmy o tą budowę. Energia żeńska to jest budowanie naszych komórek, prawda? Tak, żeby się budowały, żeby się tworzyły. Dbajmy o nią, ona jest bardzo ważna. Jak ona się wypali, to, to nas nie będzie. I tak samo, jak mamy bardzo dużo na przykład tej energii żeńskiej, nie dajmy się jej to też yy, ponieść, że jej będzie znowu za dużo i my znowuż będziemy w stagnacji i nic nie będziemy robić. Yy, I podążać i tak dalej i nawet nie będzie tego małego zawodnictwa. Więc e, starajmy się wybrać e, jak najbardziej, tylko to możliwe, dążyć po prostu do e, równowagi naszej, naszego, naszej Shiva and Shakti. I to jest po prostu podróż na całe życie, jak ze wszystkim, jak z całym życiem. Um, jak chcecie się dowiedzieć coś więcej, jest bardzo dużo <laughs> materiałów na ten temat, czy to w ajurwedzie, czy to na przykład w medycynie chińskiej i nie tylko, jest bardzo dużo jeszcze innych, um, innych, innych dzieł i tematów, i źródeł, a więc zawsze możecie szukać o tym więcej i więcej, jeśli Was to interesuje. A ja więc życzę Wam pięknego dnia, e, trzymajcie się w równowadze. Cześć!